Zagadki u Misi, u Misi i Krzysi.
Witam Was serdecznie, drogie dzieci. Mam przygotowane 3 zagadki. Czy jesteście ciekawe? Uwaga, zagadka numer 1. Jeździ po torach i ciągnie wagony. Jak myślicie, drogie dzieci, co to może być? Tak, doskonale! To pociąg! Brawo! W takim razie przechodzimy do pytania numer 2. Skupcie się, proszę. Duże i silne ze mnie zwierzę. Macham trąbą, którą piję wodę i chwytam małe przedmioty. Kto to może być? Tak, brawo! To słoń! Doskonale! Ależ jesteście sprytni, niesamowite! To teraz przechodzimy do zagadki numer 3. Zabierasz go ze sobą, gdy pada deszcz. Otwierasz go nad głową, aby nie zmoknąć. Jak myślicie, drogie dzieci, co to może być? Tak, doskonale! To parasol! To właśnie on chroni nas przed deszczem. Ale z was spryciarze, hi, hi. Dziękuję wam bardzo za piękne odgadywanie dzisiejszych zagadek. Jeśli chcecie więcej, oczywiście łapeczka w górę. Subskrybujcie mój kanał i dołączajcie do misiowej ekipy. W opisie filmu znajdziecie link do innych zagadek. Sprawdźcie koniecznie i rozwiążcie wszystkie. Buziaczki, pa pa, wasza misia.